Nazywam się Agnieszka, poprowadzę dla Was dzisiaj zajęcia ze zdrowego kręgosłupa. Skupimy się na mobilizacji stawów, na rozciągnięciu mięśni i na mobilizacji kręgosłupa w głównej mierze. Będziemy wykonywać ćwiczenia w pozycji stojącej i w pozycji siedzącej, więc będzie nam potrzebne krzesło tak naprawdę. Możecie już powoli wstać, zacząć gdzieś tam się rozgrzewać, jakieś krążenia biodrami. Za sekundkę sobie zaczniemy, poczekamy jeszcze minutkę, może ktoś do nas dołączy. I co jeszcze potrzebujemy? Tak naprawdę jakieś, możecie ćwiczyć bez butów tak naprawdę. I gdzieś w zasięgu ręki krzesło. Ono będzie potrzebne na koniec też na sekundkę, ale też w międzyczasie do przytrzymywania równowagi chociażby, czy do rozciągania. Dobrze. Ja już Was przełączam na większe okno. Dobra, przechodzimy na matę, ustawiamy stopy na szerokość bioder, ramiona luźno wzdłuż tułowia, brzuch delikatnie napięty, czubek głowy wysunięty w kierunku sufitu i bierzemy na razie głęboki wdech, przenosimy ramiona nad głowę, wydech. Wdech, góra, wydech jeszcze raz, głęboki wdech i wydech. Ostatnie powtórzenie, powoli wdech i wydech, luźniutko. I zaczynamy od krążenia barku w tył. Raz jedna, raz druga ręka. Wysoko unosimy bark i obszerne krążenia w tył. Staramy się utrzymać miednicę tutaj nieruchomo, tylko praca tutaj na razie w górnym odcinku. Wdech i z wydechem ściągamy łopatki w tym ruchu tutaj, kiedy bark jest z tyłu, przybliżamy łopatkę do kręgosłupa. Oddychamy powolutku. Wdech i wydech. Jeszcze dwa razy i dodamy jedną rzecz. Super. I dodajemy ruch głowy za barkiem, czyli ruch barku jest ten sam, ale dodajemy ruch głowy, patrzymy za barkiem raz w jedną, raz w drugą stronę. Obszerne krążenia. Ostatnie dwa razy. Raz i dwa. Super. I przenosimy ramiona nad głowę. Wdech na dole i z wydechem chcecie, żeby ramiona znalazły się nad barkami. Oburącz jednocześnie przenosimy je nad głowę. Wdech na dole i z wydechem przenosimy ramiona górę. Wdech i wydech.
Wdech, wydech. Jeszcze dwa razy i dodamy wspięcie na palce. Wdech, wdech i wydech, góra. Dodajemy wspięcie na palce, czyli wdech dół, wydech ramiona góra. Wspinamy się wysoko na palce. Hop i góra. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze dwa powtórzenia. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Ok, ramiona luźno, przenosimy je na wysokość barków, kciuki skierowane w stronę sufitu i teraz tylko ruch kciuki. Raz w górę, raz w dół. Cały czas macie ramiona na wysokości barków. Wdech i wydech, kciuki dół. Wdech, cały czas staramy się trzymać ramiona na wysokości barków. Hop. Wdech i wydech jeszcze dwa razy i dodamy do tego ruch głowy. Wdech, wydech, wdech, wydech i dodajemy ruch głowy. Kiedy kciuki są w górze, głowa patrzy przed siebie. Bierzemy wdech i z wydechem kciuki dół, przybliżamy brodę do mostka. Bierzemy wdech i wydech. Wdech, wydech. Dwa razy. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Ostatni, zaraz ramiona odpoczną. Wydech. Ok. Luźniutko ramiona. Kilka razy z jednej strony na drugą. Stajemy troszkę szerzej niż szerokość bioder. Palce możecie ustawić delikatnie na zewnątrz i przechodzimy do skłonów bocznych. Hop, jedna ręka daleko do boku. Wyciągacie się mocno w bok, tak jak jesteście w stanie. Hop. Wdech na środku i z wydechem daleko. Ręka do boku. Wdech na środku, wydech. Wdech i wydech bok. Jeszcze wdech na środku i wydech. Daleki skręt do boku. Wdech, wydech. 4 powtórzenia. Wydech. Wdech na środku, wydech bok. Dwa razy. Wdech, wydech, wdech i wydech. Ok, super. Weźmiemy sobie teraz krzesło, żeby nam było łatwiej utrzymać równowagę. Opieramy dłonią o oparcie krzesła, przenosimy jedną rękę na biodro, otwieramy biodro na zewnątrz i do środka. Czyli teraz chcemy zmobilizować staw biodrowy. Hop. Na zewnątrz powolutku i wracamy do środka.
Hop. I hop. Trzymamy równowagę, przytrzymując się oparcia krzesła na zewnątrz i do środka, czyli otwieramy biodro i wracamy. Zamykamy biodro dwa razy i zmienimy stronę. Hop. Jeszcze raz. Otwieramy, zamykamy. Przesunę sobie krzesło na drugą stronę, żeby być cały czas przodem do Was. To samo druga strona. Na zewnątrz otwieramy biodro, zamykamy, wracamy. I wracamy. Chcemy zmobilizować wszystkie stawy dzisiaj w ciele. Teraz akurat skupiamy się na stawie biodrowym. I powrót. Otwieramy i wracamy. Zrobimy jeszcze 3 powtórzenia. Otwarcie. I zamykamy ostatnie dwa razy. Ręka na biodrze. Hop. Ostatnie powtórzenie. Super. Przejdziemy sobie teraz do rozciągnięcia tylnej taśmy, czyli opieramy dłonie o oparcie krzesła, odchodzimy kilka kroczków do tyłu, nogi wyprostowane i teraz wypychamy biodro do tyłu, chowamy głowę między ramiona i chwilkę w takiej pozycji zostajemy. Nogi wyprostowane w kolanach, głowa schowana między ramionami. Mobilizujemy teraz odcinek piersiowy kręgosłupa i rozciągamy tylną taśmę, czyli tutaj z tyłu uda w łydkach powinniście czuć delikatne rozciąganie. Jeszcze chwilkę zostaniemy sobie w tej statycznej pozycji i przejdziemy do ugięcia raz prawego, raz lewego kolana, czyli jedna noga jest wyprostowana, druga ugina się w kolanie. Powolutku oddychamy, nie spieszymy się nigdzie. W tym ruchu bardzo ważne jest właśnie to, żeby te ćwiczenia wykonywać powoli, dokładnie, a nie szybko. Jeszcze 4 razy. Uginamy raz jedno kolano, raz drugie. 3 i 4. Super. Wracamy ramiona wyprostowane, nogi wyprostowane i powolutku podchodzimy do krzesła. Rozciągniemy tym razem przednią taśmę, czyli łapiemy za stopę w ten sposób i rozciągamy tutaj przód uda. Przyciągamy stopę do pośladka. Możecie przytrzymać się krzesła, żeby utrzymać równowagę.
Pamiętajcie, żeby nie pogłębiać się w odcinku lędźwiowym, czyli tego nie chcemy, w ten sposób nie chcemy wypychać brzucha do przodu, pogłębiać odcinka lędźwiowego, tylko chcemy neutralnie, wyprostowana pozycja, proste plecy i trzymamy chwilkę cały czas to rozciągnięcie tutaj z przodu uda. Jeszcze chwilkę. I wracamy. Druga strona to samo. Stopa, pięta do pośladka i trzymamy równowagę. Głowa wysunięta w kierunku sufitu, plecy proste, czyli nie ma tutaj żadnych takich pozycji przygarbionych. Jak najbardziej chcecie się wyciągnąć do góry. Rozciągamy cały czas przód uda. Również to jest mięsień, który bardzo się spina przez chociażby długą pracę siedzącą, więc chcemy się skupiać na rozciąganiu go. Jeszcze chwilka. 3, 2 i 1. Rozluźniamy. Dobra, krzesło niech zostanie sobie gdzieś z boku, za chwilę jeszcze nam się przyda. Stajemy w naszej wyjściowej pozycji, czyli stopy na szerokość bioder, ramiona luźniutko. Bierzemy wdech i z wydechem rolujemy się do dołu. Zaczynamy od głowy, broda do mostka, ramiona luźno wiszą i luźniutko idziecie do skłonu. Zostajemy chwilkę w tym skłonie w dole, tak jak jesteście w stanie. Tak nisko schodzimy, bierzemy wdech na dole i z wydechem rolujemy się kręg po kręgu do góry. Staracie się brodę i szyję wyprostować na samym końcu. Bierzemy jeszcze raz wdech na górze i z wydechem powoli broda do mostka i powolutku kręg po kręgu do skłonu. Jeszcze chwilka. Tak jest, bardzo powoli wdech na dole i z wydechem wracamy. Chcemy zmobilizować kręgosłup, dlatego właśnie chcemy kręg po kręgu wolno rolować go w dół i w górę. Jeszcze dwa razy. Wdech na górze i z wydechem broda do mostka i kręg po kręgu dół. Luźniutko. Zostajemy sekundkę w dole, bierzemy na dole wdech i z wydechem rolujemy górę. Pamiętajcie, broda i szyja na samym końcu. Ostatni raz. Wdech na górze i z wydechem schodzimy dół. Broda do mostka i luźniutko. Zostajemy w dole. Możecie teraz w dole spleść, złapać się za łokcie. Zostajemy cały czas w skłonie, stanę bokiem do Was. I kilka razy wahadełko z jednej strony na drugą, bujacie się kilka razy.
Z jednej strony na drugą luźniutko. Ok, zatrzymujemy na środku, ramiona luźno, wdech na dole, z wydechem rolujemy się do góry. Wydech, wydech, ściągamy łopatki. Super. Przeniesiemy teraz ramiona przed siebie na wysokość barków. Weźmiemy wdech i z wydechem będziemy przenosić ramię za siebie i patrzeć za dłonią w tył. Starajcie się, żeby miednica była w jednym miejscu, nie chcemy się skręcać w biodrach, tylko w górnym odcinku kręgosłupa. Bierzemy wdech na środku i z wydechem skręt. Wdech i wydech. Cały czas patrzycie na dłoń, czy jest z przodu, czy jest z tyłu. Śledzimy ruch dłoni. Wdech na środku i wydech tył. Wdech i wydech. Zrobimy jeszcze 4 razy. Wdech i wydech. Wdech na środku i powoli skręcamy się, patrzymy za siebie z wydechem. Ostatnie 2 razy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Super. Bierzemy krzesło, tym razem przyda nam się do siedzenia. Przechodzimy do pozycji siedzącej. Ok. Siad prosty. Zrobimy sobie teraz 2 ćwiczenia jeszcze, a na koniec zrobimy sobie kilka minut takich ćwiczeń, które możecie robić dosłownie w bardzo szybkiej przerwie w pracy, nawet w pozycji siedzącej. Ok, na razie przechodzimy do naszych dwóch jeszcze ćwiczeń. Siad prosty, czyli nie opieramy się o oparcie krzesła, wyprostowane plecy, brzuch delikatnie napięty i będziemy przechodzić do skłonów bocznych, czyli jedna ręka, możecie się zaprzeć o krzesło albo o udo i przechodzimy do bocznych skłonów, daleko wyciągamy się do boku, cały czas jedna strona. Hop. Starajcie się nie odrywać pośladków, oba pośladki przyklejone do krzesła i chcecie się wyciągnąć daleko do boku. Wdech i z wydechem rozciągnięcie. Jeszcze 2 razy i zmienimy stronę. Wdech i wydech, czyli tak, tak daleko jak możecie, ale bez odrywania pośladków od krzesła. Zmieniamy. Druga ręka bok, wdech i z wydechem skłon do boku. Wdech i wydech. Wdech, wydech, wdech na środku i z wydechem mocno się rozciągamy. Kiedy robimy wydech, to rozciągnięcie jest jeszcze większe. Dlatego tak dużo mówię o oddychaniu. Wydech. 3 razy wdech. Mocno do boku wydech. Wdech I daleko bok. Ostatnie powtórzenie. Wdech i wydech. Ok. Wyprostowana sylwetka. Przeniesiemy teraz stopę nad kolano. W ten sposób. To jest nasza pozycja wyjściowa. Stopa jest nad kolanem naszej nogi podporowej. I teraz chcemy się pochylić w przód i rozciągnąć pośladek. Bierzemy wdech i z wydechem pochylamy się do przodu. Plecy są wyprostowane, zgięcie jest w stawie biodrowym. I wydech. Bierzemy wdech i wydech. Siądę bokiem do Was, żebyście widzieli, że mam proste plecy, tak? Czyli cały czas plecy są wyprostowane, nie chcemy się w tej pozycji garbić. Wdech i wydech. Pochylamy się w przód. Jeszcze wdech i wydech. Wdech. Z wydechem pogłębiamy. Jeszcze raz i chwilkę zostaniemy w tej pochylonej pozycji. Wydech, dobrze. I trzymamy chwilkę rozciągnięty pośladek. Trzymamy to rozciągnięcie. To również jest bardzo fajne ćwiczenie, które możecie robić w pozycji siedzącej w przerwie w pracy chociażby. Wracamy. To samo zrobimy na drugą stronę. Zakładamy stopę nad kolano, plecy wyprostowane, bierzemy wdech i z wydechem pochylamy się do przodu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. To jest wspaniałe ćwiczenie, żeby zaktywować, zmobilizować mięśnie pośladkowe, które w pozycji siedzącej są po prostu nieaktywne. Wdech i wydech. A jak wiemy, wdech i wydech. Przy nieaktywne pośladki bardzo dużo bólów promieniuje do odcinka lędźwiowego. Wdech, wydech. Zrobimy ostatnie dwa powtórzenia. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Super. Ok, przenoszę się przodem do Was. I teraz dosłownie kilka minut ćwiczeń, które możecie zrobić sobie, jak pracujecie przy komputerze. Kilka minut, 2-3 minutki chociażby i to już naprawdę pomoże. Dobra, bierzemy na razie głęboki wdech góra i wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Ok. Dłonie możecie luźniutko położyć na udach. Bierzemy wdech i z wydechem patrzymy w bok. Mobilizacja odcinka szyjnego, to jest bardzo ważne. Wdech i wydech, bo w odcinku szyjnym zbierają się wszystkie napięcia. Wdech i wydech. Wdech na środku, z wydechem patrzymy do boku. Wdech na środku. Wydech jeszcze dwa razy. Wdech, wydech ostatni. Wydech. Ok, patrzymy przed siebie i tym razem zbliżamy raz jedno, raz drugie ucho do barku.
Wdech i wydech. Ucho w stronę barku. Tutaj możecie luźno opuścić ramiona. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Wdech na środku. Z wydechem rozciągacie boczny odcinek szyjny. Jeszcze dwa razy. Wdech na środku. Wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Ok. Neutralnie, luźniutko patrzymy przed siebie i tym razem zrobimy krążenia głową 180 stopni, czyli z jednej strony na drugą. Patrzymy do boku, przybliżamy potem głowę do mostka i w drugą stronę. Kilka takich powtórzeń. Nie chcemy robić pełnych krążeń 360 stopni, chcemy sobie zrobić teraz 180. Czyli z jednej strony na drugą. I jeszcze trzy razy pomiędzy jedną stroną a drugą zbliżamy brodę do mostka. Jeszcze raz. Super. I luźniutko. Ok. Splatamy teraz palce ze sobą, przenosimy dłonie na wysokość barków i daleko do przodu wypychamy dłonie. Trzymamy chwilkę. Wracamy, bierzemy wdech i tym razem przeniesiemy ramiona nad głowę. Palce splecione, ramiona nad barkami i kilka razy skręcimy się do boku, raz w jedną stronę, raz w drugą stronę. I bok. Wdech na środku i z wydechem daleko do boku. Jeszcze dwa razy. Jeszcze raz. Ok, luźniutko. Ok, ostatnie ćwiczenie, które teraz zrobimy. Skręcimy się raz w jedną, raz w drugą stronę. Możecie się zaprzeć o udo. Skręcamy się w kręgosłupie piersiowym, w kręgosłupie lędźwiowym i głowa patrzy za siebie. Bierzemy wdech na środku i wydech. Skręt. Wdech na środku. Wydech jeszcze dwa razy. Powolutku, pamiętajcie, nie opieramy się. I hop. Luźno patrzymy przed siebie, głęboki wdech. Wracamy. Jeszcze raz głęboki wdech. Ok, luźniutko wracamy i rozluźniamy. Super. Dziękuję Wam bardzo. Na dzisiaj to jest wszystko, jeżeli chodzi o nasz zdrowy kręgosłup.